Cześć wszystkim, tutaj Ziutek. Witam was w długo oczekiwanym nagraniu, czyli Żniwa dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzisiaj akcja pszenica, z tego co widzę. Kombajn już jest, tutaj kosi. Dzisiaj u wuja akcja. U nas będzie możliwe, że jutro. Dzisiaj jest środa. Mam nadzieję, że nic nie popada, że nic się nie popsuje. I o, jak widzicie, kombajn sobie tu działa. I cóż, trzeba zrobić jakieś, myślę, ujęcia.
Niech to będzie zwariowana noc, poczuj sobie wojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. O, dziś nie żałuj sobie wino lej, niech na duszy będzie trochę lżej, niech popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew.
Witam serdecznie.
Ej.
Dzisiaj kamera. Cześć. No i ruszamy.
I mówisz, jedziemy, tak?
Jedziemy, oczywiście tutaj poproszę łapkę dla kombajnisty oczywiście też. Jak sypie, można powiedzieć.
Na średnio najeżdża.
Cholera. O, wuju, słabo tam psikasz chyba.
Tak.
Kurna dziot. Kurwa tu.
Jeszcze nie wiadomo, bo pierwszy kocioł.
Pierwszy.
Tak.
Kurwa, słaby, nie zgubiłem, nie zgubiłem. Pół biedy. No i idzie robota jakoś powoli. No i widzicie, nie dławi jakoś. Mało mam ogólnie baterii, więc postaram się wam coś tak na szybko nagrać poszczególnych elementów.
Tak. Tyle na godzinę.
No nie, dupy, dupy nie urywa.
No nie.
No ale nie jest źle. Nie no, to znaczy, że trochę gęsty, może i możliwe, że jest. E, co, coś chyba chucha, co?
Słabo.
No, czy, czy, czuć ci przyznam duchotę, już jest czuć. No, czy się... No, dziś akcja z New Hollandem. Mniejszym modelem, dziś T C pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Możliwe, że jutro już będzie większy kombajn, ale to zobaczy się w, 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 w czasie, jak będzie to wyglądało. Kurwa. Pakowałem się. No powoli jakaś robota idzie. Ogólnie dzisiaj wujka oto transport, czyli ZETOR pięćdziesiąt trzy dwadzieścia z przyczepą cztery tony. Niedużo, ale zawsze zwiezie po jednym zbiorniku, jest ok. Żniwa ogólnie pełną parą. Bateria mi się kończy, więc pewnie wam dogram telefonem. Cały spocony i ciepło jest, ale damy radę. E, już kamera naładowana. E, teraz tak, widzę, że kombajn lata po przyczepki w tamte strony. Ogólnie pogoda nie sprzyja, bo się robi burzowo. E, w ogóle buty sobie zmieniłem. Zaraz e, wyjeżdżam, wchodzę na kombajn, zaraz ja sobie tu pokoszę. Przy okazji tu No tutaj piachy są u wuja. Niestety, jak to mówi, dupy to nie urywa. No ale zawsze to coś, nie? Zaraz tu jeszcze coś pod muzykę. Yy, wszystkie ujęcia są, zaraz te z kombajnu. Jeszcze wam coś ponagrywam, kamera naładowana. Można działać.
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. What a lonely, broken angel. Come and save me before I fall apart. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
No tam zaraz sąsiad tutaj klasem opierdzielamy, lecę do newka ogarnąć to sobie. Pszenicy to jest dwa hektary, może coś będzie, ale burza idzie i boję się, że nie obrobimy już tego. Fajnie by było, ale to mało prawdopodobne, chociaż mam taką nadzieję, że to się uda, by było bardzo fajnie. Dobra, zakładam kamerę na głowę i lecimy. O kurde, wielki rozkrok trzeba. Szczęść Boże.
No dawaj, ładnie się błyska.
Ty, no ci powiem, że jo. Ale wiatr chyba idzie w tą stronę, bo kurz wali na tą stronę.
Ale idzie w tą stronę.
Kurna, niech to idzie stąd. Bo mnie szlok jasny trafi. Akurat elegancko się trafiła, bo się naładowała na osiemdziesiąt pięć procent. Elegancko, cały prawie baczek. Więc można robić. A tu jak? Dopiero pół zbiornika chyba, czy powyżej. Tak zauważyłem dopiero.
No i pełny.
Niech spada ta burza, a teraz spada, moi drodzy. Żniwa to oczywiście standardowe, jak co roku muszę coś przyjeść, jakieś bubelstwo. A jak kurwa potrzeba deszczu, to go nie ma.
No.
No świństwo w, w biały dzień. No ale cóż. Nic, nic z tym, jak to się mówi, nie zrobię. Taki los nasz.
Pati, patikiem nie zawróci.
Ta, taki los nas, nasz rolników. Niestety. No, ten etap w ogóle na dwa, pewnie odcinki będzie, dwa, trzy odcinki możliwe ze żniw. Jutro możliwe vlog u nas, ale to się zobaczy właśnie z tą pogodą, co będzie. To pożyjemy, zobaczymy. No i dobra.
Po prawo, prawo.
No i ruszamy.
No i joystickiem troszkę do przodu.
Jeszcze?
No. Rękę na ten, na kółko, o.
No i idzie powoli.
No jako powoli to idzie. Kurwa, ziu...
No i cyk, jedziemy, tak.
Ta, jo, jak to mówią, Ziutosław...
<laughs> Jarek Ogarek.
Ta, i ty kurwa, następna ćwiarteczka. Ziutosław na tym... Na, na T C ku, nie? Tego nie grali. Przynajmniej na kurs, moi drodzy, będzie łatwiej zrobić.
No.
Nie, tam kurwa, dobry wzrok ma, widzę go. To na światłach będziemy ciąć? Kurwa, że... No cóż. Pierwszy, moi drodzy... Kurwa, mryga tylko. No. Takie nasze życie.
Dobrze daje.
Mam nadzieję, że przejdzie, bo w planach miało się u siebie coś ściąć. Przynajmniej dobrze, to fajnie, że jest wy... nie jest taki luz na kierownicy, czuć.
No.
Wy, wyczuwać go. Trochę wolniej, bo tu jest...
Nie, możesz jeszcze. Będziesz ryk.
No właśnie tak nasłuchuję bębna.
No, jeszcze troszkę możesz.
O! Telefon się odzywa. To my zrobimy cięcie i zaraz się widzimy dalej. Się mówi, to się nie, nie ten, nie pogardzę, nie? Koszenie. Kurwa. Teraz tym bardziej, żeby... Nie, nie, idzie okej. dwa, dwa, sześć, dwa, siedem jest okej. Co?
Do przodu.
Jeszcze?
Troszkę.
Dobra.
No nie, cztery.
Co? Tak, zaraz go...
Trzy, trzy i dwa, trzy.
No jest tak trzy. Tak po trzy. Kurwa, żeby to nie zawaliło nam. Przepraszam w ogóle za tu... Za bluzgi, ale tu jest walka z czasem. A nie idzie.
A w miejscu stoimy.
Tak, w miejscu stoimy ile, zobaczcie.
<laughs>
Co zajęli? dwa, cztery, dwa, cztery, pięć, no teraz szósty e, przejazd w tamtej stronie parę, a tu ile jeszcze pola zostało. A tu o. Aby coś obciąć, nie? O kurwa. Ty no nie wiem, czy to idzie, czy ominie nas.
No tak stoi.
Wiatru nie ma zbytnio, bo nie widzę po drzewach.
Dawaj do przodu.
Jasne. trzy jeden.
Jeśli chcecie więcej odcinków z kombajnu, czy z zakoszenia, albo tutaj z pozycji kombajnisty jeszcze, albo tu, żeby sam główny kombajnista wziął kamerę na głowę, to piszcie w komentarzach, to wam, to mu dam kamerę na łepetynę i niech nagrywa.
Dzień i noc.
Dzień i noc, ile tam siedzi? Ile się da? Nie, nie jest, nie jest źle, nie ma katastrofy. Nie, pół zbiornika jest czy nie?
Nie ma jeszcze.
O, to nie jest źle. Dobra. Zaraz do góry go.
Do góry. I zwijam. Daj do tyłu teraz.
Teraz tak, coś nie zapier... Nie wiem, czy chyba do przodu trzeba.
Je, jeszcze, jeszcze, jeszcze daj na ten.
Jeszcze?
Jeszcze daj do tyłu. Jeszcze. Dobra, i parkuj od razu pod na dół.
Jest jeden.
O tak, nie. No i, i jedziemy, i cyk, jedziemy.
I cyk, dwójeczka, jo. Elegancko. Jak to mówi, żniwa, znowu są żniwa.
Do przodu, szybciej.
Jasne.
O.
No ogólnie, tak jak widzicie, ćwiczę sobie kombajn. Więc, ale, ale naprawdę kombajnem się przyjemnie pracuje. O, widzę, wracają właśnie. Dłuższy vlog trochę, ale żniwa, jak to się mówi, są raz. Raz w roku. Trzeba ponagrywać coś. Jeszcze?
Dobra.
Dobra, a bo było nie, nie było jedynki, okej. Ale elegancko idzie. Jeszcze dobra. Zaraz mu damy. Jak to mówię, daję w pizdę. Ogień. Nie szczędzimy w gary, tylko żeby bęben się nie zadławił. No trzy dwa, tak trzy jadę. Myślę, że będzie ok. Najgorzej będzie, nie wiem, tak rosa, o której przeważnie ona wchodziła, tak już po dwudziestej? Już chyba coś wchodzi powoli, bo o, owija się już.
Nie. Tam i straż, i policja, i gdzie to jadą?
Ty, żeby nam walkomat nie kazali dmuchać. <laughs> O, ja już po dwóch.
Ja czysto. <laughs>
Kurwa, czy ja idę tylko na ostrze, cholera. Dobra.
Patrz, tu. Tam polecieli jedni, tam.
Naokoło. No wypadki niestety. Coś burza, jak widzicie, ta burza coś, coś już na, na rozrabiała.
O.
Ekstremalne w sumie. A kto to? A. A po John Deere'a poszedł.
Okej, powoli.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bo, te, bo ten G kombajn nie zadławić. Nieźle. Dajcie hashtag New Holland, a wam przypnę serduszko. O, tak będzie najlepiej.
O.
To do, dojrzał. Do, dotrwał. O. Ledy by były dobre też.
Syk, syk, syknij tym prawym troszkę do góry.
Trój.
Nie tym.
Którym? Tym?
No.
Do góry.
No, dobra, jeszcze. Dobra.
A, motowidła, dobra. To mów tam motowidła w górę, czy wiesz, to już będę wiedział, o co chodzi.
To sobie wytniesz.
A, tam wytnę. To, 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 to jest kanał bez zbytnich cięć. Ale to zależy.
Zaczyna kropić.
Robić?
No.
Nie wiem, o faktycznie. Co robimy z tym teraz?
Dawaj.
Co?
Przeskakuj.
Dobra, bierzemy to. Zrobiliśmy zmianę, bo jest beznadziejnie, wichura zlazła. Dzwonią telefony z ostrzeżenia. No jest w każdym razie słabo.
Zaraz zacznie pompować.
Tak.